Haha, latam! Ale głupi bug. Wow, wpadłem. Dobra, cześć wam, to Szczavi.
Brynjolf wziął
Chciałem wam pokazać na początku śmiesznego, znaczy śmiesznego, no easter egga związanego z Minecraftem, ale sami widzieliście, jak skończyło się moje chodzenie po górach. Więc wrócę do tego najwyżej kiedy indziej, przy jakiejś innej okazji. A teraz zabierzmy się za zadanie.
Chcesz wiedzieć, co o tym sądzę?
Albo przynajmniej rozpoczęcie go.
A, jesteś. Przedyskutowałem z moimi kontaktami kwestię informacji zdobytych przez ciebie w posiadłości Złotoblask, ale nikt nie rozpoznał tego symbolu.
To już wiem.
Wygląda na to, że nasz przeciwnik próbuje zaszkodzić nam nie bezpośrednio, rozwścieczając Maven Czarną Różę. Bardzo sprytnie.
Hmm.
Nie lekceważ naszych przeciwników. Mają głębokie kieszenie, są cierpliwi i przez lata udało im się uniknąć wykrycia. Jednakże nie myl moich zachwytów z samozadowoleniem. Nasza Nemezis słono za to zapłaci.
Żebyśmy się nie zdziwili.
Ponieważ nawet pomimo całego tego pozowania i planowania popełnili błąd. Znaleziony przez ciebie zwój wspomina imię Gażul Lai. Zgodnie z moją wiedzą, to stary alias używany przez jeden z naszych kontaktów. Jego prawdziwe imię brzmi Gulum A. Oślizły łajdak. Gulum A to nasz człowiek wewnątrz Kompanii Wschodniocesarskiej w Samotni. Założę się, że działał jako pośrednik sprzedaży posiadłości Złotoblask i byłby w stanie wskazać naszego kupca. Udaj się tam, potrząśnij nim i zobacz, czego uda ci się dowiedzieć. Zanim odejdziesz, porozmawiaj z Brynjolfem, jeśli masz jakieś pytania.
Dobra. A więc myślę, że zrobimy to zadanie i później już będziemy kontynuować te poboczne zadania dla Mrocznego Bractwa.
Aringoth był głupcem, myśląc, że ujdzie mu to płazem.
Przynajmniej jedno, a później już jakieś inne poboczne, które na razie mam do wykonania.
Nie wierzę, że Gulum-Ei jest w kłopotach. Przecież ten Argonianin ma czas. Kłopoty? Ha, to jeden z najbardziej upartych jaszczurów, jakich znam. Masz twardy orzech do zgryzienia.
Hmm.
Musisz go przekupić. Tylko w ten sposób zdobędziesz jego uwagę. Gdyby się nie udało, masz go śledzić i zobaczyć, co knuje. Jak znam Gulum-Ei, to wpadł po uszy i będzie można wykorzystać to przeciwko niemu.
Nie, nie. Mercer chce go żywcem. Przynajmniej na razie.
Dobrze.
Uparty czy nie, to nasz jedyny łącznik w kompanii wschodniocesarskiej.
Lubię zabijać.
Siedź mu na ogonie. W końcu na pewno wdepnie w coś paskudnego.
Była jakaś aluzja do tego, że jestem Khajiitem.
Są złodzieje i jest Gulum Ai. Żadnego honoru, żadnego kodeksu. Najpierw poda ci rękę, a chwilę później. Ostatnio dola, jaką oddaje gildii, robi się coraz mniejsza. Twierdzi, że magazyn cienko przejdzie, a ja jestem pewny, że łże.
Łże, łże.
Miej na niego oko. Jest całkiem przebiegły.
No właśnie, tylko będzie nowy mikrofon, w końcu pozbędziemy się tego irytującego szumienia.
Grupa kupców z portami w całym Tamriel. Mają praktycznie monopol na wszystkie usługi przewozowe. Ponoć wspiera ich sam cesarz, co by znaczyło, że mają praktycznie nieograniczone środki. Lepiej nie wchodzić im w paradę. Gulum Ai pracuje w magazynie Kompanii Wschodniocesarskiej. Zajmuje się przychodzącymi i... A to znaczy, że zbiera resztki najlepszych towarów, jakie przekraczają. Nie jest do końca członkiem gildii, ale odpala nam działkę ze wszystkiego, co podprowadza z magazynu. Są złodzieje i...
O, to już wiem.
Ostatnio dola...
Nie chciałem tego.
Miej na niego oko. Jest całkiem przebiegły.
O.
Wracaj do gildii i przekaż informację Merc. Gdyby się okazało, że Gulum Ai ma odłożone więcej niż mówi, to taka informacja też by się nam bardzo przydała.
Dobra.
Powodzenia w samotni. Zostaw Gulum
No to co? Wszystko mi działa. Znaczy nie ma żadnego innego zadania. O Boże, ile się tego nazbierało. No, też sporo zrobiłem. Więc tragedii nie ma.
przy życiu, ale przypomnij mu, kim jesteśmy.
Okej. Tu mamy to nasze secret wyjście.
Hej! Dobrze cię widzieć!
Siema. Nie znam cię. Niedługo święta, nowy mikrofon na U S B, więc będzie bez szumienia. Już się sam doczekać nie mogę. No właśnie, sorki, że w weekend odcinków nie było, bo pewnie niektórzy z was czekali. Ale miałem turniej. Mm, tak jak mówiłem, turniej o piłkę nożną. No jedyne co to mogę się wam pochwalić, że zostałem najlepszym bramkarzem turnieju. Fuck yeah. Dobrze, miałem turniej i wróciłem wczoraj, to niby jakbym się uparł, mógłbym jeszcze zrobić odcinek, ale miałem tak zdarte gardło, krzycząc na, przez krzyczenie na swoich obrońców, że nie chcielibyście mnie słyszeć.
W czym może ci pomóc skromna służka Talosa?
A kapliczka Talosa, czyli pewnie da jakieś błogosławieństwo, to nie.
Niech cię Talos błogosławi, moje dziecko.
Ja mam tą premię na razie do zyskiwania umiejętności złodziejskich, więc niech zostanie. Dobra. O Boże, ty jesteś daleko. To na pieszo raczej tam nie pójdziemy. Jak nie został, jak został?
No cóż, pójdziemy do opuszczonej chaty i sobie resztę dojdziemy pieszo. Kiedyś konika nie mam. Nawet jakbym miał, to nie umiem jeszcze z niego korzystać. Musiałbym jakieś filmiki na YouTubie pooglądać. I to ogarnąć. No, ładny grobik. Okej. Mm, właśnie. W razie innego perki mam dwa do przeznaczenia. I tu chciałem wam pokazać, że w kowalstwo chciałem zainwestować w to, no i w elfie pancerzy, ale później... Aha, to też by się przydało, czyli to też bym sobie wtedy wykupił. I szklane kowalstwo to doda nam możliwość tworzenia szklanych zbroi. Ale to są mm, szklane, to są właśnie lekkie pancerze, więc się przyda. Od razu po szklanych jest smocza zbroja, więc tu jakby idziemy w lekkie, pan-, w lekkie pancerze na lewo, a po prawo się idzie w kowalstwo krasnoludów, ebenowe i tak dalej, są ciężkie pancerze. Czyli jak najbardziej w lekkie można sobie pójść. Trochę perków na to przeznaczyć, też, też to raczej nie będą zmarnowane perki. No, podoba mi się krajobraz tutaj, taki moczary, mgła, moczary, bagno takie. Że jak się przepłyniemy, się nie utopimy. Nawet jakiś lód. Widać, że to jest jednak Skyrim, że jest zimno. Że woda też ma prawo zamarznąć. Wow. Nie no, ten świat jest fajny. Co najmniej fajny. To jest chyba samo... To jest to miasto? Takie na górze? Chyba tak. Zapewne tam musimy się właśnie udać. Wow, wow. A mam nadzieję, że też się nie obrazicie. W, w jednym z poprzednich odcinków, który był dość niedawno, użyłem cheata, który dał mi trochę wytrychów. E, gdyż sobie zupełnie nie radzę z otwieraniem zamków. Niby wiem, jak to się powinno robić, ale... O, zapolujemy sobie. Dobra, skończę temat, jak, jak pokonam te dziwne, śmieszne foki. No, po co spowalniać? Porker. No właśnie szybciej się idzie tyłem. O, Lidia, nie, nie pomagaj. Szybciej się idzie tyłem i celuje z łuku, niż one idą, biegną. No i łucznictwo wzrosło, więc miło. Dobra, Lidia, weź go, zabij. Oh my god, oh my god, jeszcze mnie zabijesz.
Nie dasz mi rady!
Lidia, coś masz słaby łuk. No, chyba sobie uciekł.
Muszę cię zabić. A masz. No i co my tu mamy z ciebie? Złoto? No nieważne. Miałeś mięcho. Znaczy w końcu skumałem, że mięsem też można się i tymi innymi żywnością ogólnie można się leczyć w trakcie walki, więc w końcu mi się do czegoś przyda te wszystkie steki i inne... Ale wielka rzeka. Wow, te wszystkie steki i inne rzeczy, które do tej pory zbierałem. Bo największa rzeka w, rzeka w Skyrim. Wow, nie chcę się utopić. Nawet jakieś statki. Można tam pójść w przyszłości po opuszczeniu samotni i poeksplorować trochę, zobaczyć, co tam będzie. No właśnie, miałem wrócić do tematu z otwieraniem zamków. Są kolejne hordery. Dobra, foko, zostajecie w spokoju. Więc tak. Yy, a nie, to krab, o Jezu. Więc... Dobra, będę teraz strzelał i opowiadał o tym. Mm-hmm. O, ty szybko zginiesz. <laughs> Miałem strzelać i opowiadać, coś mi znowu nie wyszło. Dwa pancerze, jednego kraba. Odznaczymy sobie tylko ten nasz cel. Dobra. Więc w końcu przejdę do tematu, bo już sam się irytuję. Otwierałem, musiałem cheatować z dodawaniem sobie wytrychów, bo nie umiałem tego robić i odkryłem super moda, który pokazuje, jakby zresztą sami zobaczycie, gdybym musiał otworzyć jakiś zamek. Moda, który pokazuje, y, gdzie trzeba otworzyć zamek. Taki, nie wiem, czy kojarzycie użytkownika T-Volt, mam go w polecanych. Fajny gościu, bardzo dużo odcinków ze Skyrima wrzucił, sto trzydzieści pięć chyba. O Boże, trzeba będzie tam wejść. No i on tego moda używa, ja tam trochę obejrzałem, obczaiłem, spodobał mi się i to nie jest tak, że ja po prostu chcę sobie za wszelką cenę ułatwić rozgrywkę, bo to nie o to chodzi, bo to z przyjemności przechodzenie takiej gry na cheatach też mi nie daje, tylko po prostu to jest jeden, jedyny, jed, znaczy jeden z bardzo niewielu elementów, który mi się w tej grze nie podoba i po prostu psuje mi przyjemność z rozgrywki, czy tam z rozrywki. Czy chodzimy do końca świata? O. Tak wygląda koniec świata w Skyrim. To mnie zabije? No nieważne. Dobra. Który psuje mi przyjemny... Yy, Boże. Otwieranie zamków to jest właśnie jeden z tych niewielu elementów, który psuje mi przyjemność z zabawy w tą grania w tą grę. Chyba źle poszliśmy w ogóle. Nieważne, dokończę, zrobię cięcie i tam dojdę. I tak już trochę wam pokazałem tego dworu. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Czyli to jest jeden z tych elementów, które psują mi rozgrywkę. Wiem, mówię to po raz trzeci.
O mój Boże. No i postanowiłem po prostu sobie trochę ułatwić, żeby nie musieć za każdym razem dodawać wytrychów i marnować trochę złota. Bo po prostu tego nie umiem robić, a skoro jest taki mod, na którym grają też inni ludzie, bo bardzo dużo osób to ściągnęło, to mam nadzieję, że to nie będzie wam za bardzo przeszkadzać. No to tyle. Teraz będzie krótkie cięcie i do zobaczenia, jak tam wejdę. Oho, w trakcie podróży napotkałem jakieś drzwiczki. Jesteśmy tu właśnie, dochodzimy do tych statków, stamtąd przyszedłem, więc mam nadzieję, że mniej więcej ogarniacie. Jakoś długo to też nie trwało, żeby tu dojść. O, pięknie. Nie trzeba się wspinać, mam od razu drzwi do samotni. Wyjdziemy z samotni, pozwiedzamy te statki, co tam. Fajnie, myślałem, że to będzie jakieś kopalnia czy coś w tym stylu, też by się przydało, bo mam kilo, powydobywałbym jakieś surowce, a nie tylko kupował od, od sprzedawców, handlarzy i tak dalej, od kowalów właściwie, kowali. Tak to musiałbym więcej pochodzić po tym całym świecie i pobawić się w taki typowy exploring, żeby podkrywać różne te kopalnie, są rudy żela-, żelaza i tak dalej. Wow, dziwnie się czuję. Co to? Drzwi. O, fajne miasto ukryte w górach. Podoba mi się. Ale jeszcze do samej samotni nie weszliśmy. To gdzie my jesteśmy? Jesteśmy po prostu w mieście. Jak to? Myślałem, że już jesteśmy w samotni konkretnie. Czemu mi się nie pokazało, że odkryłem? O, teraz się pokazało. To to jest chyba główna brama. No. Czyli można było się wspinać, wejść główną bramą albo tym, tym pobocznym wejściem, którym właśnie wszedłem. Pod mrugającym ślizgaczem. Przydało się to wejście. Nie powiem, bo nie musiałem się wspinać, chodzić, błądzić i tak dalej, szukając głównego wejścia do miasta. No, a niedługo wbijemy siedemnasty level, będzie trzeci perk do rozdania. Kilka sobie zatrzymam na kowalstwo. Tak jak mówiłem, chcę pójść w stronę lekkich pancerzy. Kowalstwo w tej grze jest bardzo ważnym elementem, na razie je chyba dość lekceważyłem.
A, co my tu mamy? Hmm. Pozwól, że zgadnę.
No, zgaduj.
Po zapachu powiedziałbym, że należysz do gildii. Ale to nie może być prawda, ponieważ powiedziałem Mercerowi, że nie będę już z nimi handlować.
Hmm.
Nie, nie handluję ziemią ani nieruchomościami.
Spoko, ładny masz zapach.
Ale jeśli poszukujesz dóbr, to przychodzisz do właściwej osoby. Ach, czekaj! Mówisz o tej posiadłości Złotoblask. Najmocniej przepraszam.
Taki zdziwiony, surprise taki.
Przykro mi, ale niewiele wiem na jej temat. To hodowla pszczół, tak?
Udaje.
Może tak, a może nie. Nie możesz oczekiwać ode mnie, że będę pamiętał każdą transakcję, jaką zawarłem.
Perswazją go raczej nie przekonam, tamten mówi, że muszę dać łapówkę, a jak się nie da przekonać, to muszę go śledzić.
Cóż, skoro już o tym wspominasz, to jest coś, co próbuję zdobyć. Mam kupca na skrzynkę wina ognistego. Tak się składa, że skrzynka tego trunku znajduje się w piwnicach Błękitnego Pałacu.
A boż.
Przynieś ją mi, a porozmawiamy na temat posiadłości Złotoblask.
No spoko. Gdzie to jest? Tylko... Dobra, wyjdziemy stąd i wtedy się skapniemy. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj niedaleko, że nie trzeba będzie podróżować na drugi koniec Skyrim, żeby jakieś wino przynieść. Okej, just ogarnij. O mój Boże, coś czuję, że to nie tu. Mmm. Mmm. No nieważne, ważne, że yy, Brynjolf, czy jak mu tam powiedział, że...
O co chodzi?
Uda się tam tym wejściem, co wszedłem.
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej.
Dobra, wróćmy do tematu, że Brynjolf powiedział, że uda nam się go przekupić. A jak nie, to trzeba będzie go śledzić. Przekupić się jak na razie powiodło. Myślę, że z perswazją i zastraszeniem by się nie udało. My nie po to z nim rozmawialiśmy, żeby e, powiedział nam coś, co nie zadziała. Kurwa, gdzie było to wyjście? Chyba już je minąłem. Jak nie, to trudno. Może to jest jakieś drugie tam, gdzie waypoint prowadzi. Albo w ogóle to jest w tym mieście. No, pięknie. To miasto jest dość takie rozległe i na górze. Błękitny pałac. Odkryłem błękitny pałac. Czyli dobrze, że nie wychodziłem za bramę główną. Nie chodziłem po górach, bo bym mógł troszkę dużo błądzić. Jakże moje serce się raduje, że błękitny pałac jest w samotni, a nie na drugim końcu Skyrim. Czyli tak, plan na najbliższą przyszłość. Kończymy to zadanie dla Gildii Złodziei. I o ile nie będzie kolejnych jakichś super bardzo wciągających zadań o miodzie, to robimy zadanie dla Mrocznego Bractwa. Jeżeli też coś mi się spodoba, to kontynuujemy zadania dla Mrocznego Bractwa. Bo wszystkie zamierzam w przyszłości wykonać. Później może zrobię dla... Jak oni się nazywali? Mm, Boże, no ci, co są w białej grani. Towarzysze, o, dla towarzyszy. I... No i będziemy w międzyczasie też wykonywać jakieś poboczne zadania. Te zwykłe, co już były. Aha, trzeba ukra- ukraść. Uhahu. Dobra, nikt mnie nie widzi. No i w międzyczasie będziemy też wykonywać jakieś zwykłe poboczne zadania, które zostały mi zlecone albo zostaną zlecone przez przypadkowych ludzi. Nie było to trudne ukraść to, zwłaszcza że nikogo tam nie było.
No, no i zapomniałem o questie głównym, z którego też trzeba będzie tam w międzyczasie wpleść sobie w te zadania poboczne, których uzbierało się mu dość sporo, zbiera się jeszcze więcej. Takie to Skyrim jest fajne. Jeżeli nudzą was te party, że nie wykonuję głównego wątku fabularnego, od razu mówię, że w, tym, na, w najbliższej przyszłości, czy to będzie najbliższe, myślę, że z pięć odcinków, nie będę dalej go wykonywał, więc możecie sobie darować oglądanie. No i mi się zdawało zawsze, że jak się robi let's play z takich rozległych er pe gów, to lepiej pokazać wszystko, a nie tylko główny wątek, czyli zadania poboczne, wa-, ważniejsze zadania poboczne.
Zachowuj się należycie w moim mieście, przyjacielu.
Chociaż ja będę raczej wszystkie pokazywał, jednak zmieniłem zdanie, że te ważniejsze albo ciekawsze fragmenty. No i właśnie takie rzeczy też są fajne do oglądania, a nie tylko to, że kolejne misje o zabijaniu smoków. Bo Skyrim to nie tylko właśnie to smokołóstwo, o ile mogę to tak nazwać.
Nie obchodzi mnie co do Niezależnie ile razy
I osiemdziesiąt osiemdziesięciu dwóch widzów mam. Jeszcze osiemnaście i będzie setka. Możecie się szykować na fajnego specjala z okazji stu widzów. A jeżeli się do końca roku nie uzbiera stu widzów, to też tego specjala zrobię. Po prostu będę miał jakiś... No, czyli możecie się w najbliższej przyszłości spodziewać fajnego specjala.
Nie krępuj się, wystarczy poprosić.
Nie powiem, jaki będzie surprise.
A, widzę, że masz wino. Dobrze. Nie mogę dopuścić do tego, by kupiec zniecierpliwił się i udał z tą sprawą do...
No, sześć sztuk złota to było wart.
Proszę, weź to. Sam nie mogę tego używać. Ale chyba jakoś muszę zapłacić ci za ten to. Bynajmniej. Traktuję to jako inwestycję w przedłużenie własnego życia. Powiem ci wszystko, co wiem na temat posiadłości Złotoblask. Skontaktowała się ze mną kobieta, prosząc, bym działał jako pośrednik w jakiejś dużej transakcji.
O, klejnoty duszy, fajnie, fajnie, dzięki.
Błysnęła mi przed oczami workiem złota i powiedziała, że muszę jedynie zapłacić Alingotowi za rezydencję. Wręczyłem mu pieniądze i odszedłem z kopią aktu własności. Nie, wolę nie zadawać zbyt wielu pytań odnośnie pracy.
No, telefon dzwonił, mam nadzieję, że nie słyszycie. Nie będę odbierał.
Jestem pewien, że mnie rozumiesz. Jednak zauważyłem, że była dość rozzłoszczona, a jej gniew skierowany był przeciwko Mercerowi Freyowi.
Mercer? Czyli ten, co zlecił nam to zadanie z gildii złodziei.
Robiąc interesy, rzadko kiedy posługujemy się imionami. Nasza tożsamość zależy od tego, ile złota mamy przy sobie.
Hm.
Słuchaj, to wszystko, co wiem. Nie obiecywałem, że będę znał odpowiedź na wszystkie pytania. Teraz, skoro mamy to już za sobą, pójdę już.
Co i już? I co teraz? Aha, czyli nie powiedział wszystkiego, miałem go śledzić, tak, jeżeli się nie uda i będę go śledził nadal.
Mam wrażenie, że zawsze jest coś do zrobienia.
Ja już mnie tu nie ma. Lydio?
Jestem tuż za tobą. Jak sobie życzysz, Tanie.
Właśnie, już mi tylko przeszkadzała. Czyli zostanie sobie tu, zawsze można tu wrócić, przecież chyba będę pamiętał, gdzie to było, a jak nie, to sobie zaznaczę. Oh my god, location. Hmm, hmm, hmm. To miejsce to pod mrugającym ślizgaczem. Moment cięcie, zapiszę sobie to, żeby jej nie zgubić.